Gabinet lekarski był oświetlony delikatnie, niemal kojąco, jednak nic nie było w stanie złagodzić ciężaru słów doktora Kaczmarka wyjaśniającego diagnozę. Siedziałem tam na brązowym skórzanym krześle, z pocącymi się zimnymi rękami i bijącym sercem, próbując przyswoić każdy szczegół techniczny i każdą implikację tej wiadomości, która na zawsze zmieni moje życie. Anno, masz stwardnienie rozsiane, powiedział z wyrazem żalu na twarzy. Będziemy potrzebować serii zabiegów, aby opanować objawy i spróbować spowolnić postęp choroby. Poczułam gulę w gardle, a oczy zaczęły łzawić. Nie mogłem w to uwierzyć. Ja, matka trójki małych dzieci, u której zdiagnozowano chorobę, która wpłynie na moją zdolność do opieki nad nimi i do pełnego życia. Wyszedłem z gabinetu ze stosem ulotek informacyjnych i głową pełną pytań bez odpowiedzi. Kiedy wróciłem do domu, cisza była prawie ogłuszająca. Dzieci były w szkole, a brak zwykłego szumu ich głosów podczas zabaw i kłótni sprawiał, że wszystko było jeszcze bardziej przytłaczające. Położyłem ulotki na kuchennym stole i westchnąłem, próbując znaleźć w sobie trochę sił. Wtedy właśnie zobaczyłem notatkę. Leżał tam, przyklejony magnesem do lodówki. Słowa Piotra były zimne i bezosobowe, jakby dopełniał formalności. Anno, już mnie nie ma. Jestem z Magdą. Uważaj na siebie. Piotr. W tym momencie mój świat się zawalił. Łzy, które wstrzymywałam podczas wizyty u lekarza, wreszcie wypłynęły. Poczułam się zdradzona, opuszczona i zalała mnie fala rozpaczy. Jak mógł to zrobić? Jak mógł mnie zostawić teraz, kiedy najbardziej go potrzebowałam? Nie wiedząc, co robić, sięgnąłem po telefon i wybrałem numer Zofii, mojej najlepszej przyjaciółki. Odpowiedziała po drugim sygnale. Zofia, zostawił mnie. Głos mi się trząsł i łamał.
Co.
Co masz na myśli, Anno? Jej głos był pełen niedowierzania.
Odszedł.
Jest z Magdą. I dzisiaj zdiagnozowano u mnie stwardnienie rozsiane. Nie wiem, co robić, Zofio. Zgubiłem się. Po drugiej stronie linii zapadła chwila ciszy, po czym Zofia odpowiedziała stanowczo. Anna, będę za 15 minut. Trzymaj się mocno, przyjacielu. Przejdźmy przez to razem. Czekając, próbowałem się uspokoić. Musiałam być silna dla moich dzieci. Lucjan, najstarszy, miał zaledwie 8 lat. Kasia, 6 lat. I mała Marta, zaledwie 3-letnia. Potrzebowali mnie, a ja nie mogłem pozwolić, żeby zobaczyli, jak bardzo byłem zdruzgotany. Zofia przybyła niczym huragan pozytywnej energii. Przytulił mnie mocno, a jego słowa pocieszenia były jak balsam na moją zranioną duszę.
Przejdziemy przez to, Anno. Pomogę ci z dziećmi, z domem, ze wszystkim, czego potrzebujesz. Nie jesteś sam. Usiadłem z nią przy stole w kuchni i wyjaśniłem wszystko, co powiedział lekarz. Słuchała uważnie, a kiedy skończyłem, wzięła mnie za rękę i spojrzała mi w oczy. Anno, nasza przyjaźń jest odporna na wszystko. Zmierzmy się wspólnie z tą chorobą, a co do Piotra, on nie zasługuje na wasze łzy. Skupmy się na tym, co naprawdę ważne, tobie i dzieciom. Spojrzałem na Zofię i poczułem małą iskierkę nadziei. Może przy jej wsparciu uda mi się znaleźć drogę przez tę ciemność. Przyszłość wydawała się niepewna, ale przynajmniej nie byłem już sam. Ufałem Zofii i wiedziałem, że mając ją u boku, poradzę sobie z każdym wyzwaniem, jakie stanie na mojej drodze. Nie miałem pojęcia, jak źle może się stać. Budzenie się każdego dnia ze świadomością, że moje życie drastycznie się zmieniło, było ciężarem, którego nie wiedziałem, czy zdołam unieść. Stwardnienie rozsiane zaczynało pokazywać swoje pazury, a proste zadania, które wcześniej były częścią mojej rutyny, teraz stały się wyzwaniami niemal nie do pokonania. Najbardziej bolesna była próba utrzymania normalności dla moich dzieci, które były jeszcze takie młode i niewinne. Któregoś ranka, zaraz po śniadaniu, zauważyłam, że ręce mi się trzęsły, gdy próbowałam spakować pudełka na kanapki Emilki, Jakuba i Leni. Każda nieudana próba włożenia jabłka czy kanapki do pudełka na drugie śniadanie była okrutnym przypomnieniem o mojej nowej rzeczywistości. Moje dzieci, widząc tę trudność, zaczęły pomagać, jak tylko mogły. Emilka, najstarsza, miała zaledwie 8 lat. Wyjęła jabłko z mojej drżącej dłoni i włożyła je do pudełka śniadaniowego Jakuba. Mamusiu, mogę pomóc. Nie martw się, powiedziała, próbując ukryć troskę w oczach. To było poruszające i bolesne jednocześnie. Miałem być ich fortecą, a tam byłem, niezdolny do wykonywania najprostszych zadań. Nieobecność Piotra była czarną dziurą w mojej piersi. Opuścił nas w momencie, kiedy najbardziej go potrzebowaliśmy, a złość i ból tej zdrady były prawie nie do zniesienia. Zofia, moja wierna przyjaciółka, była aniołem w moim życiu. Przychodziła każdego ranka, aby pomóc przy dzieciach i pracach domowych. Anno, nie jesteś w tym sama, powiedziała i mocno mnie uściskała. Jego obecność przynosiła ulgę, była kotwicą pośród chaosu. Któregoś dnia Zofia zaproponowała, żebym towarzyszyła jej na grupie wsparcia dla osób przewlekle chorych. To może być dla ciebie dobre, Anno, zobaczysz, że nie jesteś w tej walce sama, nalegała. Niechętnie, ale bez większego wyboru, zgodziłam się. Grupa wsparcia spotkała się w małym pokoju społecznym w pobliżu naszego sąsiedztwa. Kiedy wszedłem, przywitało mnie ciepło, jakiego nie czułem od dawna. Byli tam ludzie w różnym wieku i o różnym pochodzeniu, zjednoczeni w walce z własnymi chronicznymi chorobami. I tam poznałam Marka. Marek był wysokim mężczyzną o łagodnych oczach i uśmiechu, który emanował kojącym spokojem. On także cierpiał na przewlekłą chorobę i po wysłuchaniu mojej historii skontaktował się ze mną po spotkaniu.
Cześć. Anna.
Jestem Marek. Wiem, że to trudne, ale nie musisz przechodzić przez to sama, powiedział ze szczerością, która głęboko mnie poruszyła.
Rozmawialiśmy godzinami.
Marek podzielił się swoimi zmaganiami i udzielił mi praktycznych rad, jak radzić sobie z objawami stwardnienia rozsianego. Nie zadręczaj się tak. Pozwól sobie na gorsze dni. I pamiętaj, zawsze jest jutro, powiedział, delikatnie trzymając mnie za rękę. Tymczasem Piotr odkrył, że trawa po drugiej stronie nie zawsze jest bardziej zielona. Od wspólnych znajomych dowiedziałam się, że on i Magda borykali się z trudnościami finansowymi i że ich związek nie był taki, jak sobie wyobrażał. To była mała zemsta na losie, ale nic, co mogłoby wymazać ból jego zdrady. Kolejne tygodnie były mieszaniną wzlotów i upadków. Każdy dzień był walką, ale wsparcie Zofii i Marka zrobiło ogromną różnicę. Marek zabierał mnie na wizyty lekarskie, pomagał lepiej zrozumieć mój stan, a przede wszystkim zaoferował mi szczerą i bezinteresowną przyjaźń. Któregoś dnia po długiej sesji fizjoterapeutycznej zatrzymaliśmy się z Markiem w kawiarni, żeby odpocząć. Czy wiedziałaś, że masz niesamowitą siłę, Anno?
Skomentował Misajak Kaur.
Stawiasz czoła temu wszystkiemu z odwagą, jaką ma niewielu ludzi. Uśmiechnąłem się, czując ukłucie nadziei. Nie wiem, czy to odwaga, Marek. Może to po prostu potrzeba pójścia dalej. Dla moich dzieci, odpowiedziałem.
Skinął głową, rozumiejak.
Cokolwiek to jest, wykonujesz niesamowitą robotę. Twoje dzieci są szczęśliwe, że cię mają. Te słowa zostały we mnie. Dali mi siłę, której potrzebowałem, aby stawić czoła kolejnemu dniu, kolejnej bitwie. Wiedziałam, że droga przede mną będzie trudna, ale przy wsparciu Zofii i Marka może uda mi się znaleźć nowy sposób na życie, nowy sposób na bycie silną dla siebie i moich dzieci. Od czasu spotkania Marka w grupie wsparcia moje życie zaczęło się zmieniać w nieoczekiwany sposób.
Był życzliwym człowiekiem, z pocieszającym uśmiechem i nieskończoną cierpliwością. Szybko nawiązaliśmy kontakt, dzieląc się naszymi doświadczeniami i obawami związanymi z życiem z chorobą przewlekłą. Nasze cotygodniowe spotkania grupowe stały się chwilą wytchnienia w chaosie mojego życia. Marek, czy myślałeś o wypróbowaniu alternatywnych metod leczenia?
Zapytałem pewnego popołudnia, gdy piliśmy kawę po spotkaniu grupy.
Tak, Anno.
Właściwie zacząłem terapię uzupełniające i zmiany w mojej diecie. To naprawdę pomogło mi kontrolować moje objawy, odpowiedział, a jego oczy błyszczały nadzieją, której nie widziałem od dawna. Słowa Marka coś we mnie obudziły. Wiedziałam, że muszę coś zrobić, żeby poprawić swój stan, nie tylko dla siebie, ale i dla moich dzieci. Zofia też mnie nieustannie zachęcała, przypominając, że jestem silniejsza, niż mi się wydawało. Dzięki ich wsparciu zdecydowałam się na szereg zmian w swoim stylu życia. Przyjęcie nowej diety i rozpoczęcie lekkich ćwiczeń było wyzwaniem, szczególnie w przypadku trójki małych dzieci pod opieką. Jednak z biegiem czasu zacząłem odczuwać niewielką poprawę. Każdy dzień był zwycięstwem, nawet jeśli minimalnym. A Marek zawsze mnie wspierał, czy to słowami zachęty, czy po prostu słuchając moich tyrad. Tymczasem Piotr próbował usprawiedliwić swoją zdradę wobec dzieci. Odwiedzał ich od czasu do czasu, ale widziałem ból i urazę w ich oczach. Tatusiu, dlaczego wyszedłeś? Pytał podczas jednej z takich wizyt Jakub, najstarszy.
Ja popełniłem błąd, Jakubie.
Ale zawsze będę cię kochać, odpowiedział Piotr głosem łamiącym się z poczucia winy i smutku. Ale dla naszych dzieci, które teraz z każdym dniem coraz bardziej oddalały się emocjonalnie od niego, słowa były puste. Za namową Marka i Zofii zdecydowałam się na alternatywne metody leczenia. Zacząłem uczęszczać na sesje akupunktury i terapii zajęciowej, a także włączać naturalne suplementy do swojej diety. Rutyna była wyczerpująca, ale z każdą najmniejszą poprawą czułam, jak w moim sercu rozkwita nowa nadzieja. Marek, nie wiem, jak ci podziękować za wszystko, co dla mnie zrobiłeś, powiedział w szczególnie trudnym dniu, po sesji terapeutycznej.
Anno, nie musisz mi dziękować.
Jesteśmy w tym razem. Jesteś niesamowitą kobietą, nigdy o tym nie zapominaj, odpowiedział, mocno trzymając mnie za rękę, a jego oczy odzwierciedlały szczerość, która rozgrzała moje serce. Z każdym dniem nasza przyjaźń stawała się coraz silniejsza. Marek stał się opoką w moim życiu, kimś, komu naprawdę mogłam zaufać. Podzielił się także swoimi zmaganiami i zwycięstwami i razem znaleźliśmy siłę, aby kontynuować. Anno, wierzę, że możesz przez to przejść. Masz siłę, jaką ma niewielu ludzi, powiedział pewnego wieczoru, gdy szliśmy przez park niedaleko mojego domu. Jego zaufanie było balsamem dla mojej duszy.
I z tą odnowioną siłą kontynuowałem walkę, zdeterminowany, aby zwyciężyć nie tylko dla siebie, ale także dla moich dzieci. Każdy ich uśmiech przypominał mi, dlaczego muszę iść dalej. Byli moim światem, powodem mojego istnienia. Piotr natomiast nadal toczył własne bitwy. Wydawał się coraz bardziej zagubiony, próbując utrzymać związek, który wyraźnie nie działał. Magda i on często się kłócili, a problemy finansowe zaczęły ich gnębić. Wiedziałem, że w jakiś sposób zbierał konsekwencje swoich wyborów. Ale moim priorytetem były moje dzieci i moje zdrowie. A mając Marka i Zofię u boku, czułam, że sprostam każdemu wyzwaniu. Życie nigdy nie byłoby łatwe, ale teraz, mając nowych przyjaciół i nowy cel, byłem gotowy, aby iść do przodu, krok po kroku. Obudziłem się tego ranka z uczuciem lekkości, jakiego nie czułem od dawna. Od czasu rozpoczęcia nowych terapii i przyjęcia zdrowszego stylu życia wydawało się, że mój stan zdrowia stopniowo się poprawiał. Oczywiście nadal zdarzały się trudne dni, ale zaczynałem widzieć światło w tunelu. Chłopcy byli w szkole, a ja korzystałam z ciszy w domu, aby głęboko odetchnąć i docenić małe chwile spokoju. Wtedy właśnie zadzwonił telefon. W pierwszej chwili myślałem, że to Zofia, zawsze zatroskana i uważna, ale gdy odebrałem, głos po drugiej stronie słuchawki mnie zaskoczył. To była Magda. Wyglądała na zdenerwowaną i niepewną. Anno, ja wiem, że to dziwne, że do ciebie dzwonię, ale naprawdę muszę z tobą porozmawiać, powiedziała drżącym głosem.
Moje serce przyspieszyło.
O czym Magda mogłaby chcieć ze mną porozmawiać? Nie wiedziałam, czy jestem gotowa poradzić sobie z kolejną niespodzianką, ale w jego głosie brzmiał naglący nacisk, którego nie mogłam zignorować. Magdo, co się stało? Zapytałem, starając się zachować spokój.
To
On pogrąża się w długach i depresji. Już nie wiem, co robić, wyznała niemal szeptem.
Poczułem miesiąc uksuk.
Z jednej strony nadal pozostał ból i ból po zdradzie Piotra, z drugiej jednak, że był on ojcem moich dzieci i nie mogłam ignorować tego, co się działo. Wziąłem głęboki oddech i zapytałem, jak mogę pomóc, Magdo? Wyjaśniła, że Piotr był w skomplikowanej sytuacji, bez pracy i perspektyw. Głos mu drżał, gdy opisywał swój stan, a w jego słowach wyczuwałam desperację. Zgodziłem się z nią spotkać, aby omówić, co można zrobić. Po południu zostawiłem dzieci z Zofią i pojechałem na spotkanie z Magdą. Kiedy przyjechałem, zobaczyłem Piotra siedzącego na sofie, wymizerowanego i zaniedbanego. Kiedy mnie zobaczył, podniósł wzrok i wyglądał na zawstydzonego. Anno, zaczął, ale mu przerwałam.
Jestem tu, żeby zrozumieć, co się dzieje, Piotrze. Nie po to, żeby pamiętać przeszłość, powiedział stanowczo. Magda zostawiła nas samych w pokoju i przez chwilę panowała niecisza. Piotr zaczął opowiadać, tłumacząc, jak stracił pracę i jak zaczęły narastać długi. Wydawał mi się zupełnie innym człowiekiem niż ten, którego kiedyś znałam.
Popelnile mujele bledow, Anno.
Wiem, że głęboko cię zraniłem i nie oczekuję, że mi wybaczysz. Ale jestem zdesperowany, powiedział ze łzami w oczach. Poczułem ukłucie współczucia, ale także stanowczość w sobie, której wcześniej nie było. Wiedziałam, że nie rozwiążę problemów Piotra, ale może uda mi się pomóc mu znaleźć sposób. Piotr, pomogę ci znaleźć profesjonalne wsparcie. Potrzebujesz pomocy w walce z depresją i długami. Ale musisz wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Nie mogę tego za ciebie zrobić, odpowiedziałam. Skinął głową. Wyraźnie mu ulżyło, że nie odwróciłam się od niego całkowicie. Magda wróciła do pokoju i we trójkę rozmawialiśmy o kolejnych krokach. Wyszedłem stamtąd z mieszanymi uczuciami, ale też z pewnością, że postępuję słusznie. Po powrocie do domu Marek już tam był i bawił się z dziećmi. Widzenie radości na ich twarzach dodało mi sił. Marek spojrzał na mnie tym swoim zawsze pełnym zrozumienia spojrzeniem i zapytał, jak było. Usiadłam obok niego i opowiedziałam mu wszystko. Złapał mnie za rękę i powiedział, jesteś niesamowitą kobietą, Anno. Nie wiem, jak możesz być tak silna. Uśmiechnęłam się, wdzięczna, że mam go w swoim życiu. Każdy dzień był walką, ale wiedziałam, że mając u boku Marka, Zofię i dzieci, podołam każdemu wyzwaniu. Życie było dalekie od doskonałości, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem nadzieję na przyszłość. Wchodząc do kawiarni, w której Magda organizowała spotkanie, poczułem mieszaninę niepokoju i niechęci. Aromat świeżej kawy unoszący się w powietrzu nie był w stanie zamaskować napięcia, które mnie ogarnęło. Zobaczyłem Magdę siedzącą przy stoliku w rogu, ze zmęczoną miną, której się nie spodziewałem. Obok niej stał Piotr, wyraźnie wymizerowany i z głębokimi sińcami pod oczami. Obraz ich razem, tak odmienny od tego, co zapamiętałem, uderzył mnie z nieoczekiwaną siłą. Anno, dziękuję, że przyszłaś, powiedziała Magda, wstając, żeby mnie przywitać. Jego głos był niski, niemal szeptem. Nie wiem, dlaczego tu jestem, odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Ale przejdźmy od razu do rzeczy. Magda skinęła głową i ponownie usiadła. Piotr kilka miesięcy temu stracił pracę. Stoimy w obliczu bardzo poważnego kryzysu finansowego. Potrzebujemy pomocy. Piotr spuścił głowę, nie mogąc spojrzeć mi w oczy. Poczułem wir emocji, ale najsilniejsze było oburzenie.
Piotr, zostawiłeś mnie w najtrudniejszym momencie mojego życia, abym mógł spełnić marzenie, które teraz się rozpada. A teraz przychodzisz prosić mnie o pomoc. W końcu podniósł wzrok, a jego oczy były pełne żalu.
Anno, popełniłam straszny błąd.
Myślałam, że szukam szczęścia, a znalazłam tylko większy ból. Proszę, wybacz mi. Chcę wrócić do domu. Do ciebie i dzieci. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Idź do domu. Piotrze, masz pojęcie, o co prosisz? Porzuciłeś swoje dzieci, a mnie zostawiłeś samego w walce z przewlekłą chorobą. To nie jest takie proste.
Magda interweniowała drżącym głosem.
Anno, bardzo mu przykro. Myślałam, że sobie poradzę, ale wszystko wymknęło się spod kontroli. Wzięłam głęboki oddech, czując, jak złość i smutek mieszają się. Magdo, nie jestem tu po to, żeby rozwiązywać twoje problemy. Piotr dokonał wyboru i teraz musi zmierzyć się z jego konsekwencjami. Piotr próbował mnie złapać za rękę, ale się cofnęłam.
Anno, proszę.
Wiem, że schrzaniłam, ale jestem gotowa zrobić wszystko, żeby to naprawić. Kocham cię i kocham nasze dzieci. Daj mi szansę udowodnienia, że potrafię się zmienić. Wstałam, czując ciężar decyzji, którą miałam podjąć. Piotr, nie mogę tak po prostu zapomnieć tego, co zrobiłeś.
Zniszczyłeś nasze rodziny.
Znalazłem siłę, żeby żyć bez ciebie i teraz już nie wrócę. Musisz wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Zaczął płakać. Był to widok, jakiego nigdy bym sobie nie wyobrażała.
Anno, błagam, wybacz mi.
Moje słowa brzmiały stanowczo, mimo że moje serce było złamane.
Wybaczam ci, Piotrze.
Ale nie przyjmę cię z powrotem. Musisz znaleźć swoją drogę, uporać się ze swoimi błędami. Ja skupię się na przyszłości i dobru naszych dzieci. Wyszłam z kawiarni z uczuciem ulgi zmieszanej z bólem. To spotkanie pokazało mi, jak bardzo się rozwinąłem i wzmocniłem. Teraz w centrum mojej uwagi był Marek, Zofia i moje dzieci. Dali mi siłę, aby iść do przodu i wiedziałem, że z nimi u mojego boku mogę stawić czoła wszystkiemu. Kiedy wróciłem do domu, Marek już tam był i bawił się z dziećmi. Jego ciepły uśmiech i miłość, jaką okazywał moim dzieciom, napełniły mnie nadzieją. Jak było? Zapytał zmartwiony. To było trudne, ale konieczne, odpowiedziałem, siadając obok niego. Piotr prosił, żebym wrócił, ale odmówiłem. Musi ponieść konsekwencje swoich czynów. Marek trzymał moją dłoń, a jego dotyk dodawał mi otuchy.
Jesteś niesamowita kobieta, Anna.
I jestem tutaj, aby cię wspierać na każdym kroku. Uśmiechnęłam się do niego, czując ciepło w sercu.
Dziękuję, Marek. Z tobą u mojego boku wiem, że mogę stawić czoła wszystkiemu. I w tym momencie zdałam sobie sprawę, że jestem gotowa na nowy rozdział w moim życiu. Rozdział, w którym byłam bohaterką mojej własnej historii, otoczona miłością i nadzieją. Nie mogłam uwierzyć, że po tym wszystkim, co zrobił Piotr, miał jeszcze czelność próbować wrócić do Magdy. Ale jednocześnie ogarnęło mnie uczucie ulgi, gdy dowiedziałem się, że wyrzuciła go z domu. Może w końcu zaczął zbierać owoce swoich głupich wyborów. Któregoś ranka odebrałem niespodziewany telefon od prawnika Piotra. Chciał omówić kwestie finansowe i sytuację ze swoimi dziećmi. Umówiłam się na spotkanie u mnie w mieszkaniu, bo nie chciałam spotykać się z Piotrem w miejscu publicznym. Kiedy przybył, wyglądał jak cień człowieka, którego kiedyś znałem. Jego oczy były podkrążone, a twarz zmęczona. Anno, ja... Zaczął, ale mu przerwałem. Piotr, nie mam czasu na wysłuchiwanie wymówek.
Co chcesz? Zapytałem, utrzymując stabilną postawę.
Ja potrzebuję pomocy, Anno.
Nie mam dokąd pójść, a długi mnie pożerają. Magda mnie wyrzuciła i nie wiem, co robić. Błagał ze łzami w oczach. Piotr, dokonałeś wyboru. Samotnie walczyłam ze stwardnieniem rozsianym. Opiekowałam się dziećmi i udało mi się stanąć na nogi. Nie mogę tak po prostu zapomnieć wszystkiego, co zrobiłeś. Odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Przez chwilę milczał, po czym opuścił głowę. Wiem, że popełniłem błąd. I wiem, że nie zasługuję na twoje przebaczenie. Ale proszę pomyśleć o dzieciach. Potrzebują ojca.
Błagał.
Wziąłem głęboki oddech, starając się nie pozwolić, aby złość mnie zawładnęła. Wiedziałem, że po części ma rację, ale wiedziałem też, że w tym momencie nie mogę być słaby. Dzieci potrzebują stabilizacji, Piotrze. A tego teraz nie możesz zaoferować. Nie zabraniam ci ich widzieć, ale najpierw musisz stanąć na nogi.
Oświadczyłem stanowczo.
Skinął głową, wciąż ze łzami w oczach, i wyszedł, nie mówiąc nic więcej. Poczułam mieszaninę ulgi i smutku, gdy zobaczyłam jego odejście, ale wiedziałam, że postępuje słusznie dla siebie i naszych dzieci. Kilka dni później otrzymałam wiadomość, że mój stan się ustabilizował. Dzięki nowym zabiegom i zmianom w stylu życia stawałam się coraz silniejsza. Uznałem, że czas uczcić to zwycięstwo razem z moimi dziećmi i Markiem, który stał się dla nas autorytetem i stałym wsparciem w życiu. Dla umilenia atmosfery zorganizowałam mały obiad w domu, z domowym jedzeniem i kolorowymi balonami. Dzieci były podekscytowane, biegały po sali i głośno się śmiały. Marek przyjechał z uśmiechem na twarzy i bukietem kwiatów. Do najsilniejszej kobiety, jaką znam.
Powiedział, wręczając mi kwiaty.
Dziękuję, Marku.
Nie masz pojęcia, jak ważna była dla nas twoja obecność.
Odpowiedziałem podekscytowany.
Podczas kolacji śmialiśmy się, dzieliliśmy historiami i cieszyliśmy się swoim towarzystwem. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam prawdziwe poczucie spokoju i szczęścia. Spokój został jednak zakłócony przez nieoczekiwany telefon. To z policji, która podała, że Piotr został zatrzymany za oszustwa finansowe. Serce mi zamarło, gdy usłyszałam tę wiadomość, ale jednocześnie poczułam dziwną ulgę. W końcu zapłacił cenę za swoje czyny. Po obiedzie Marek wziął mnie na stronę i z poważną miną powiedział: Anno, wiem, że wiele przeszłaś i podziwiam twoją siłę i odporność. Chcę, żebyś wiedział, że jestem tu dla ciebie, zawsze. Marek, byłeś aniołem w naszym życiu. Wiem, że wciąż się regeneruję, ale chcę spróbować zbudować coś nowego, coś dobrego. Odpowiedziałem z nieśmiałym uśmiechem. Trzymał mnie za rękę i po raz pierwszy poczułam, że przyszłość może być jaśniejsza i szczęśliwsza. Z Markiem u boku i moimi dziećmi wokół siebie, byłam gotowa rozpocząć nowy rozdział w moim życiu, zostawiając przeszłość za sobą i korzystając z nowych możliwości, jakie przyszłość miała do zaoferowania.